Witam Was bardzo serdecznie w 9. odcinku serii Tajemnica Kasztanowego Grzbietu. No właśnie, zaczyna się u nas nowy dzień, sobota, 7 rano. Nasi simowie się trochę ogarniają. Co ja Wam powiem? Chciałam sobie sprawdzić, czy może jakimś cudem okaże się, że nasz simka ma wypełnioną aspirację z nektarem, ale nie. Zdecydowanie nie jest to aspiracja, którą ma wypełnioną. Choćby w tych dwóch punktach, więc musimy tutaj cisnąć, żeby to jak najbardziej wypełnić. Będziemy jeździć, no mamy 3 poziomy, to już tak malutko zostało. Chciałabym, żeby to rozwinęła. Idziemy też dzisiaj na ten konkurs. Możliwe, że też jakoś to nie, że tyle speedrunuję, ale speedrunuję, tylko że ja pogram chwilę w wolnym czasie, żeby tutaj rozwinąć jej to trochę, bo chciałabym też fabułą pójść dalej, ale jednak tutaj chciałam też połowę tej aspiracji chociaż mieć, więc no. I też, żeby może wtedy nie, żeby pieniędzy nie poszukiwać, to co najwyżej będę zostawiać nektar i te resztę rzeczy, żeby to tak zostało. No zobaczymy. W sensie, żebyście nie czuli, że oszukuję z pieniędzmi, bo tak można powiedzieć, jak się nie widzi, że ktoś sprzedaje. O, deszcz pada. Super, ale zrób sałat się. No, dokładnie. Ty lecisz, dzieciak bierze jedzonko, a my lecimy z konikiem. Mam nadzieję, że w sobotę ten ośrodek jest czynny, bo ja bym chciała to tak, wiecie, zrobić fajnie tak. Mam nadzieję, że zrozumiecie, dlaczego w sumie to robię, bo... Okej, muszę ściszyć, bo mam za głośno słuchawkę. No chciałabym po prostu pójść do przodu, a żeby to zrobić, ja muszę niestety mieć już coś więcej, bo to tak wymaga fabuła i wszystko. Dobra, możemy się zapisać na konkurs. Weź udział w konkursie, dokładnie. Czy ty to masz? Nie masz. Zwinność, aha. Szukam czegoś, czym ona sobie zarobi. No tutaj masz najbardziej, masz tylko... Chciałabym złoto. To chyba będzie w innych konkursach? Nie, dowolny, dobra. No chciałabym, żeby miała złoto z tych, tak? Więc będziemy próbować. Jest jakiś... Też bardzo Was zapraszam do nowej serii na ten kanał. Nie wiem, czy ten odcinek będzie po tym pierwszym odcinku serii, czy po drugim, ale ogólnie zapraszam, bo to będzie takie wyzwanie właśnie, które sobie stworzę na nowo. O, mogę drugi raz? A nie mogę. Dobra. Ja ci brakuje 6 dni.
Dobra, wracam do domu. I ona będzie dzisiaj ćwiczyć. Dzisiaj zamierzamy bardzo harować. Może nam się uda 2 dni w sumie ograć. Byłoby fajnie. No George'a mamy, ale George jest malutki. Tak w sumie. I w sumie to na razie to tam sobie jest trochę samowystarczalny. Spoko, fajnie, że dostał tą trochę niezależnym. Dobra. Więc idziesz z konikiem już natychmiast. Idziesz sobie, bierz sobie przejażdżkę na intensywną przejażdżkę. Idziesz to zrobić. George, co z tym talerzem się tu stało? Zjedz to, mały, i to schowajmy. <laughs> Śmiesznie zawis tak sobie. No ale dobra, był w tym przedszkolu, to w sumie go tak trochę nawet wypełnili, fajnie. Tak, jeżeli kogoś chodzi o tym tutaj tą cechę, to ja mam tego moda królewskiego i taki jest skutek. Dobra. Mamy kolejną statuetkę, bardzo mnie to cieszy. O Jezu, to mleko się zepsuje. No już jest zepsute? Nie. Chodź małe tutaj. O, fajnie, że rozwijasz sobie. No musimy konikowi wszystko rozwinąć, więc w sumie to tam wiecie. Ja się cieszę. O, po prostu gwiazdy, tak. W naszym wypadku mogę, o, mogę. Ciekawe, co wpływa pozytywnie na to, żeby rozwijała szybciej umiejętności jeździectwa. Muszę przeczytać, co wywołuje ten błąd, bo nie chciałabym mieć błędów aż tak w rozrywce. O, Johna. O, ty mamy dom Johnny'ego? Czy to nie to? Nie, to chyba nie to. Na pewno nie to, przecież tu nie ma miejsca na konia, tam są dwa. George, sam w domku. Dziecię kochane. Popaw się kształtami. Biedne dziecko w sumie trochę, bo tak mama swoje, wszyscy swoje. Czekaj, który to już poziom? Już tak niewiele brakuje. Nie wiem, konik. Jak się czuje nasz konik? Jest zmęczony, dobra. Zejdź z konia, zejdź. Bo nie chcemy, żebyś się zamęczył. Ogarniesz trochę gospodarstwo swoje. To tak, proszę posprzątać. To też rozrzuć karmę, rozrzuć karmę, rozrzuć karmę. Weź zbierz... Nie, nie, to przepraszam. O, co?
Kogut, brązowy kogut. Tego brązowego koguta można sprzedać w sumie. Działania wymień na mięso. W sumie tak pisklęta małego kogucika, dlatego tak zrobię. Masz jakieś jajka? Jajka gotowe do zebrania dwa, dobra. O, tu jest kuska, świetnie. To sobie to poogarniasz, konik nam wyśpi się trochę i wtedy może będziemy coś jeszcze porobimy, tak? Chciałabym. O, i w skrzynce coś jest. Nic nie mogę zrobić. Po kolei, zwierzątka najpierw. Przyspieszę lekko. O, jak fajnie, że George się tak rozwija. Bardzo mi się to podoba. Wiesz co, maleństwo? To mógłby się teraz poukładać po prostu. Pouczyć się tak trochę ruchliwości, bo masz słabą. Otwórz parasol, nic nie otwieraj. Niepotrzebne ci. Dobrze. Wyczyść. No fajnie było, byśmy mogli tak nieco ruszyć z tym wszystkim, co nie? Coś tak myślę. No fajnie byłoby, gdyby ruszyć z fabułą, bo tak też ma co za nudę, zawsze to jest taka seria bardziej fabularna. Spokój na razie też ma, ale wiecie, do jakiegoś momentu. Tak, chcę go mieć. A. Jajka zebrane. O, super, że jest jajko z możliwością wyklucia. Nie interesuje mnie jakość tego jajka. Jeden dzień. O, łódźka. Fajnie. Wyduj ją. Może będę w stanie zrobić jakieś fajne zdjęcie. Na miniaturkę, tak wiecie. Przyda się. Jest takie fajne focie. Że są. Tutaj było jeszcze z tą nie było krótką. Tak, dzisiaj to nie wiem, czy mówię ciszej, czy nie mówię ciszej, ale mogę mówić ciszej. Na szczęście podgłaśnia mnie. Więc fajnie. Modno ustawiłam sobie, bo był problem, było zbyt cicho. Mam nadzieję, że to nagranie nie będzie zbyt cicho, wtedy to nie wiem. Wiecie, poukładaj sobie jeszcze. Wiem, ja ciągle mu każę układać, on jest biedny. Nudzi mu się. No ale to nie jest seria o dzieciach tak do końca, tak? A ona ma gospodarstwo, więc trzeba. Opieka. Proszę ją wyczyścić. Najedzona. Nie wiem, czy taka czysta jesteś. Waty cukrowej i osób.
Festiwal śniegu. O, fajnie byłoby tam pojechać, no ale... Nie wiem, zobaczymy. Czy coś tu mogę zrobić? Bo to mnie najbardziej... O właśnie. Czy nam potrzebne te rzeczy? Wiecie co, ja sprzedam wszystko. Niech się posprzedaje. A jak nasz koń? Drzemnij się jeszcze. Co ty masz najlepiej? Skoki masz już tak prawie, prawie, więc to by się przydało nam zrobić. Chodź tutaj. Potem jak się wyśpisz, to chodź skakać. Jeszcze trochę pójdziemy też ćwiczyć, bo chciałabym rozwinąć. Co ciągle mówię, co chciała, ja się czasem powtarzam i on to jest taka moja wada czy nawyk. No to i to. Jest koń. A ty ćwiczysz? No to chodź tutaj, ćwicz. Szybko rozbijesz sobie ten poziom. Jak fajnie zarobisz, podoba mi się. Nie, zdecydowanie to się skończy tym, że troszeczkę przegram, tak wiecie, poza nagrywaniem, żeby to tak nie ciągnęło się strasznie. Nie chciałabym aż tak. Dobra, no to właśnie. Chcę zobaczyć tylko z ciekawości takiej jeszcze raz ten postęp. 8000 dopiero. Mhm. Dobra, będziemy patrzeć i się zastanawiać. To jest z trawy preriowej, więc spoko. <laughs> No tak, pójdzie. Wiecie, no ona jest zauroczona nim. A on ją zaprosił, w sumie tego nie planowałam i na nią nie ma statystyk. Ajajaj, miało być takie bardziej kucie, ale to może nawet lepiej, że nas zaprosił, nie będzie tak nudno. Chociaż takie odcinki są potrzebne. Takie spokojniejsze, chodziło mi, że nie, że nudne. Zobaczymy, co te... Ale w sumie to Simsy nigdy nie kończą zaskakiwać, więc fajnie.
Jak usłyszysz ćwiczenie, to po prostu napiłam się.
Who's McGrelf?
No. Dobra. Brałaś się tak, on się ubrał, jakby się na randkę był. Fajnie, fajnie. Bez jedzenia? Nie, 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 nie. No dobra. Będziemy coś, intymność, jakoś tam, bo obejmij. Wiesz, no ona jest nim zakochana, pamiętajcie o tym. Ona czuje do niego czyste pożądanie.
Oh?
Płatki, powiedz, że no właśnie.
Ah, Disa!
No i coś ci się nie udało niestety.
Torkanu.
O, zażartuj, że to może nawiążeć jakąś relację. O, na przykład robisz jakiś sens, coś ci śniło, tak kobiet, że tak jakoś dziwnie. Jezu, ona śmierdzi. Ach.
Ashkua.
On się cieszy, widzicie? On jest zadowolony.
Ah, New Yepfanoy?
Intymność. Pocałuj go. No, pocałuj sobie go. I tutaj jest festiwal miłości, więc w sumie możemy uznać, że ten napoje mają swoje właściwości. <laughs> No ciekawe, jaki będzie efekt tego wszystkiego. Jezu, co tu się stało? To chyba tak światło dziwnie pada. Bierz cały plon i się napijecie razem. Tak, tak, zrobi zdecydowanie. Napijecie się. Ja się obawiam, co się stanie, bo to wiecie, tak troszeczkę uznajmy, że tak ma mocny wpływ, że mocny alkohol, bo wiadomo co, ale coś mocnego mimo wszystko. Dobra, zbieraj to wszystko, bo ja chciałabym, żebyśmy ruszyli dalej, a nawet zupełnie ta sytuacja będzie fajna dla ciebie. No napijcie się, napijcie się. Ja chciałabyś się tak, Jezu, śmierdzące. Nazwę to śmierdzące święto miłości, zobaczysz. No to się na koniec skończy w taki sposób. Aha, on nie pije? Patrzcie, jaki dziad! On nie pije. On coś knuje, ja jestem przekonana. No jak, on nie pije, a my tak. O ty. No ale teraz będziemy mieli realny moment na to, że będziesz mu wyznawać uczucia różnego rodzaju. No, poprosić go, żeby został twoim chłopakiem, bo ty teraz jesteś bardzo mocno w uczuciach. I zapełnij to życzenie, żeby pójść do krzaczków. Tylko ja mam...
Gumdalal Susa.
No zobaczymy. Czy coś ci wylosowało z modów? O Jezu, Jezu, myślałam, że to jest ta... Wiecie...
Chiba Eve.
Co mam teraz pod koniec języka.
Juniper. A to jest Siena. To dziwne, że aż przyszło śledzić go pewnie. Wręcz róże.
Duroy.
Kości pocałunek. Mhm. Dokładnie tak, takie rzeczy chcemy.
Oh.
W przypływie chwili. Nie, oświadczyny to wejmij.
Smile. Sari.
Dobra, objąć możemy go. To możemy zrobić, to będzie fajne. Flirt. Nie, to będzie pewnie w intymności, bo to jest intymne. Obejmij. Gdzie jest nasze guru miłości? Bo ja bym chciała go zapytać o takie rzeczy. Myślę, że tak dawno na to nie byłam? W ogóle praktycznie. O, no tak, lubi. Lubi. To jest, nie ukrywa tego, że lubi takie rzeczy. Pochwal wygląd. Chciałabyś do krzaczków pójść. No pójdziemy do krzaczków, tylko gdzie jest guru miłości? Bo to mnie najbardziej ciekawi. Gdzieś tu powinien być. A ja go nie widzę. Guru miłości chyba poszło spać. Zakończymy je, ale pójdziemy z nim i pójdziemy do jakichś krzaczków, bo ona chce i ja stwierdzam, że no dobra. Tylko byle z kolejny dzieciak z tego nie wyszedł, bo to nie jest w ogóle seria o dzieciach, a nam dzieciaczki mogą. No, mogą wychodzić, tak? A nie chcemy dużej ilości dzieciaków. To nie jest materiałem na to. I mamy to. Czy ja tu... Kim ty jest? Jezu, myślałam, że Johan ty przyszedł z jakimś taki wtopa, że wiecie. Czy ja mam w ogóle krzaki takie? Może jakieś pragnienie o krzakach, dobra. Kupię jej krzak. Jak to brzmi, kupię jej krzak, żeby robiła rzeczy, no ale chcę krzaka. Niech będzie gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że wejdzie tam. Nie wiem, jak to wygląda. Ale bara bara z niej zrób tylko. Tylko bara bara. Tylko bara bara. Żadnych dzieci. No i stało się to, co ona w sumie chciała, więc no wiecie. To tak... Jezu, i tu ten Kaleb. <laughs> O, biedny. On patrzy. On musi patrzeć, w sensie, wiecie, takie ma... On przyszedł na żarełko, a żarełko robi jakieś niecne rzeczy. To się dopiero nazywa mieć pecha. Wybrał sobie złą ofiarę. Ta ofiara zdecydowanie nie nadaje się do takich rzeczy. Za to porobię zdjęcia, bo to <laughs> zabawne jest. Nice. A George biedny się boi, a mamy nie ma. No mama to nie wiem co w ogóle, ona cię kocha, ale coś dzisiaj poszalała. Miała rozwijać umiejętności jeździeckie. Mhm. Bardzo widzę te umiejętności jeździeckie. Proszę wziąć prysznic.
Ajajaj. Johan byłby lepszym kandydatem ogólnie do życia niż to coś, bo to coś to wiecie, on ma dużo i kochanek, ale zajął się dzieckiem, więc może. No ja się serce nie słucha, ona się mnie zakochała, jest trochę głupia na tym kontensie, tak? Roberto ją wykorzystał, Augustin był takie, no ciężko powiedzieć, nie zna go od tej strony takiej złej, ale z drugiej strony, kto wie. Dobra, ja ją położę spać i widzimy się rano.